Zgrzyt na żywo, Meghan Markle opuszcza studio po starciu z Kate Winslet w The Late Show. Klaps, kiedy hollywoodzka autentyczność spotyka królewską godność, iskry lecą na oczach całego świata. W pamiętny wieczór na antenie The Colbert Late Show widzowie spodziewali się spokojnej rozmowy, wspomnień i subtelnego błysku sławy. Tymczasem otrzymali coś zupełnie innego, publiczne spięcie, które błyskawicznie rozgrzało media po obu stronach Atlantyku. Korona Meghan Markle, elegancka, opanowana, przywiązana do protokołu. Maski teatralne Kate Winslet, bezpośrednia, naturalna, symbol niezależnej klasy Hollywood. Gdy aktorka odmówiła zwracania się do Meghan per jej królewska wysokość, studio w jednej chwili wstrzymało oddech. Ogień od subtelnych przytyków, przez wymianę argumentów o znaczeniu tytułów, po kulminacyjny gest, Meghan wstała i opuściła studio, zostawiając widzów i prowadzącego w osłupieniu. Tego nikt nie przewidział. Telefon komórkowy ze strzałką internet eksplodował, Respect Duchess kontra Team Winslet, memy, analizy, komentarze celebrytów. Nawet Pałac Buckingham, choć nieoficjalnie, miał być głęboko zaniepokojony kierunkiem debaty publicznej. Waga szalkowa, czy tytuł oznacza więcej niż autentyczność? Czy gest Meghan był wyrazem dumy, czy przesadzonego ego? Jedno jest pewne, ta konfrontacja zapisała się w popkulturowej historii i na nowo rozpaliła globalną dyskusję o granicach protokołu, szacunku i prawdziwej wartości uznania. Gdy dwa światy, hollywoodzka blask i królewska tradycja, zderzają się na żywo, efekt bywa eksplodujący. W tę pamiętną noc na The Colbert Late Show Meghan Markle wkroczyła w studio w wyrafinowanej, ale stonowanej kreacji, pełna nadziei na spokojną rozmowę o swoim życiu po rezygnacji z obowiązków księżnej.
Tuż obok niej miała zasiąść Kate Winslet, uosobienie hollywoodzkiej poczciwości i autentyczności. Nikt jednak nie przewidział, jak bardzo napięcie wzrośnie, gdy aktorka odmówiła zwracania się do Meghan per jej królewska wysokość. Zaczęło się niewinnie. Colbert, z uśmiechem gospodarza, przedstawił Kate Winslet jako pierwszą, witając ją owacjami. Jej wejście, swobodne, ciepłe, z lekkim żartem do ekipy produkcyjnej, uderzyło w kontrast z niemal ascetycznym dedykowaniem całej uwagi Meghan. Kiedy potem przyszedł czas na księżną, prowadzący odczytał: dołącz do nas dziś wspaniała aktywistka, orędowniczka równouprawnienia, a przede wszystkim Meghan, księżna Sussex. Uklaski były serdeczne, lecz brak słów, jej królewska wysokość, wywołał u Meghan ledwie zauważalny grymas. Choć prosty tytuł, Księżna Sussex, stanowił krok w dobrą stronę, to dla niej to właśnie forma i rytuał były kwestią honoru. Lodowaty zderzak, pierwsze spięcie, gdy rozmowa ślizgnęła się od filmowych wspomnień Kate do doświadczeń Meghan w mediach społecznościowych, atmosfera zgęstniała. Winslet żartobliwie stwierdziła, że tytuły tracą znaczenie, gdy gasną światła kamery. W końcu wszyscy jesteśmy tylko ludźmi, prawda? Człowieka ocenia się po czynach, nie po tym, jak go nazwiemy. Światła sceny przygasły na ułamek sekundy. Meghan usiłowała wymusić uśmiech, lecz ogniste spojrzenie zdradzało już, że urażona duma wzywa ją do reakcji. Zamiast podać rękę Kate, uniosła głos, tytuły mają znaczenie. To one respektują czyjąś drogę i wysiłek. Nie można traktować ich jak banał. Prowadzący walczył o pogodzenie obu stron, serwując lekki żart o różnicach brytyjskiej i amerykańskiej herbaty.
Kate skinęła głową, ale jej luźna postawa tylko podkreśliła kontrast do spiętej postawy księżnej. Kulminacja, burzliwe zejście, gdy rozmowa skręciła ku działalności charytatywnej, a Meghan podkreśliła, jak ważne jest uznanie jej pracy przez świat, Kate znów zaznaczyła, że najbardziej liczy się to, co się robi, nie tytuł. Po raz kolejny napięcie wybuchło. Colbert próbował ratować sytuację, ale Meghan, zabierając głos. Szacunek to coś więcej niż pochwały, to uznanie dorobku, a pejoratywne ignorowanie tytułów to zwykłe lekceważenie. Wtedy właśnie, bez słowa pożegnania, wstała, wyprostowała ramiona i opuściła scenę, pozostawiając prowadzącego i Kate w osłupieniu. Jej wyjście, pełne godności i zdecydowania, stało się natychmiast wiralowym klipem, budzącym burzę komentarzy od Nowego Jorku po Londyn. Echo kuluarów, medialny sztorm, zanim studio zdążyło przerwać na reklamę, media społecznościowe przestały istnieć w poprzedniej formie. Fragmenty wyjścia księżnej Sussex biły rekordy wyświetleń, a hasztagi Respect the Duchess i Titles Matter walczyły o dominację z Team Winslet i Hollywood Not Royalty. Brytyjskie tabloidy zachłannie karmiły się sensacją, dramat w studiu, Meghan wściekła na brak tytułu, podczas gdy amerykańskie portale chwaliły ją za obronę godności. Kate Winslet, dotąd milcząca, podjęła się dopiero po kilku dniach rozmowy z Vanity Fair. Jej postawa pozostała zgodna z wizerunkiem, spokojna, rozważna, wyważona. W wywiadzie przyznała: Rozumiem, że dla niektórych tytuły są ważne, są dziedzictwem i historią. Dla mnie zawsze liczyła się praca i to, co sobą reprezentuję.
To, co robimy, daje ludziom powód do szacunku, nie etykietka, te słowa okrzyknięto triumfem klasyki nad protokołem. Winna gracja, chwaliły się nagłówki. Tytuły nie definiują zasług, wtórowały opinie. Dwa światy, dwie filozofie. W efekcie konflikt okazał się czymś więcej niż lokalnym incydentem w Late Show, stał się symbolem zderzenia dwóch wizji, dziedzictwa i tradycji kontra indywidualnej siły i równości. Z jednej strony Meghan, walcząca o zachowanie formalnego uznania swego statusu, z drugiej Kate, przekonana, że prawdziwą wartością są uczciwy trud i autentyczność. Dziedzictwo w ogniu dyskusji. W ciągu kolejnych dni każdy komentarz prowadzącego, każda wzmianka w mediach społecznościowych wzmacniały tę debatę. Pojawiły się głosy, że księżna, rezygnując z oficjalnych obowiązków, zrzekła się prawa do tytułów, inni bronili jej prawa do zachowania godności i uznania za pracę wykonaną w ramach monarchii. Epilog, co dalej, mimo że kamera już dawno odeszła, a kolejne programy i premiery filmowe z udziałem Kate czy Meghan zdominowały medialną przestrzeń, pytanie pozostaje bez jednoznacznej odpowiedzi, czy większą wartością jest tradycja i symbolika tytułów, czy raczej siła czynów i autentyczność? I chociaż Meghan Markle opuściła scenę w geście buntu, to dopiero teraz rozpaliła prawdziwy ogień dyskusji na temat roli protokołów, uznania i respektu, ogień, który nie wygaśnie wraz z końcem odcinka.